А, а пальцем залезь нахуй.
Cześć!
Честь, пан.
Khabib Nurmagomedow.
Чтоб ты, блядь, маленький был, об забор задушился.
Jaki maleńki?
Wiesz co?
Co?
My z tobą jest braty, bo mój dziad Michał twą babku pichał.
Tak? To jest twój brat? Po twojej matce, y, która kichała?
Ty jest mój brat, bo mój dziad Michał twoją babku pichał.
Ja jestem twoim bratem, bo twój brat Michał z moją babką kichał.
O, skurwy pierdolone, co ty
No.
Скажи ему
mówisz?
A wypierdalaj do tej lodówki,
нахуй, блядь, нихуя.
Pojebany łeb.
kurwa, mrożonie jebany, pierdolony, kurwa, zarośnięty koczkodanie. Będziesz mi tu gadał, że kichałeś z moją babką, kurwa. Co się na mnie lampisz, kurwa, debilu? No to, elfie pierdolony, kurwa, ręką po płycie jeździsz. No.
Брызговики нахуй поставь.
No. Paszą won tam, na chuj. Ogórek, ogórek, zawita dziś.
Я вижу, ты уже сходил,
Spierda.